Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie idealną tartę na śniadanie, tak więc zapraszam. To jest tarta z ciasta francuskiego. Fajne ciasto francuskie. Ja sobie kupiłem ciasto francuskie. Zobaczcie, co ja tutaj robię. Muszę wyłożyć, o, muszę wyłożyć sobie to ciasto. To teraz planuję, ile tego wyłożyć. Pamiętajcie, żeby zawsze gdzieś tak centymetr więcej zostawić, bo ono się skurczy podczas pieczenia. To zostawiamy tutaj. Zanim w ogóle zaczniemy całą historię z tym, to dajmy odrobinę oleju albo oliwy z oliwek. Tak. I ja sobie zawsze rozcieram to tutaj na blaszce. To ciasto nie powinno nam się przylepić, no ale nigdy nie wiadomo. Przezorny, zawsze ubezpieczony. Dosłownie kilka kropelek. To już mamy. No i teraz wrzucamy ciasto francuskie. Hopla. Tak. I popatrzcie. Musimy sobie je lekko tak ubić. I zostawmy, żeby nam powstała ta falbanka, to tak jak mówiłem, centymetr zawsze zostawiamy zapasu. Tylko i wyłącznie dlatego, że ono się lubi kurczyć podczas pieczenia. Hop. Potem z tym nie będzie problemu, potem to można obciąć. Ale podczas pieczenia ono się na pewno nam skurczy. A tutaj, gdzie jeszcze nie mamy ciasta, to możemy dokleić to, co mieliśmy wcześniej. Hopla. O. W ten oto właśnie sposób ładnie doklejamy. I powiem Wam, że to jest mega szybkie śniadanie. Zacznijmy od tego, że do całej masy potrzebne nam będą jajka. Wbijamy sobie jedno jajko tutaj. Hop. Tak. I teraz mieszamy je i będziemy tą tartę sobie głaskać tym wszystkim. O, malować, bo to jajko nada koloru do tego ciasta. O. I malujemy sobie rogi, brzegi, całe ciasto. Nie za dużo, żeby nam nie powstała tutaj jajecznica, tego nie chcemy. Ale tutaj rogi całe spoko. Tak przygotowane ciasto wkładamy do lodówki, bo nie chcemy, żeby tu jest dużo masła i nie chcemy, żeby nam się to roztopiło. Dlatego też ląduje to do lodówki, a my w tym czasie przygotujemy sobie nadzienie. Do całej masy wbijamy 3 jajka. Hop. Czyli w sumie 4, nie licząc tej kąpieli, którą tam mieliśmy. Pięknie to wszystko ląduje. Tak. Do tego 150 ml słodkiej śmietanki, takiej 30%. Fajne. No i oczywiście przyprawy. Ja sobie dodam na samym początku tymianek, bo tymianek tak fajnie podkreśli smak tej tarty. Jedna łyżeczka spokojnie nam wystarczy. Do tego moje ulubione oregano.
Piękny zapach. No i oczywiście coś, bez czego żyć nie mogę, czyli chili. Chili nie tylko tutaj doda nam takiego podkreślenia smaku, lekkiej pikantności, ale też nam da kolor. Przez to ta tarta, jak się nam już upiecze, to będzie w takim fajnym pomarańczowym kolorze. To jest ważne. Do tego szczypta soli. Tak. Wymieszajmy sobie to teraz, zobaczmy, jak to wygląda. Widzicie, że to chili sprawiło, że ta cała masa jajeczna jest taka pomarańczowa. To dobrze, punkt do tego. No i teraz dodamy sobie składników. Tutaj mam czosnek marynowany z ziołami. Dodam łyżeczkę tego oleju stąd i jakieś 4-5 ząbków czosnku. Świetna sprawa. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ząbków czosnku tutaj dodaję. I do tego jeszcze dodamy kilka suszonych pomidorów. Ja myślę też 4, o 5. To jest takie fajne połączenie. Pomidory, czosnek, to idzie w parze. Dobra, to co? Kroimy sobie to wszystko. Czosnek w drobne paseczki. I tak samo pomidory. Pomidory puścimy w takie drobniutkie paseczki, takie o, tak cienko jak się da. Bo my nie chcemy mieć całych pomidorów w tym, tylko chcemy mieć taki smak tego pomidora. Jak ten pomidor rozejdzie się pomiędzy tymi jajkami, to gwarantuję Wam, że macie idealne śniadanie. No i co? Wrzucamy to wszystko do tego, do naszej masy. I w sumie śniadanie jest już prawie gotowe, bo teraz tylko wymieszamy sobie to wszystko razem. O! I ja jeszcze dodam tutaj rukoli. Trochę rukoli, tak gdzieś z pół garści. Ona tak się fajnie tutaj nam zaprzyjaźni z tym wszystkim. Dobra, to już jest. A, i jeszcze element dekoracyjny, bo pomidory suszone są w środku, ale na samą górę ustawię sobie zwykłego, świeżego pomidorka. Tak więc kroimy tego pomidora w plasterki. To jest nam niepotrzebne. No, ten też nie, plasterek, bo tutaj było to zgrubienie. Chodzi o to, że plasterki mają być bardzo cienkie. Nie chcemy, żeby pomidor puścił nam wody. Oczywiście na tarcie. Chcemy, żeby puścił wodę teraz, póki jeszcze tam nie jest, a nie później nam zalał całą tartę, bo tego nie chcemy. To jest nic gorszego nam się nie może przytrafić, jak właśnie zalanie przez pomidora tarty. Ja Wam pokażę trik, jaki stosujemy, żeby właśnie nie zalało nam tego wszystkiego. Tak więc na samym początku sobie kroimy na drobne plasterki. No i solimy lekko tego pomidora. Leciutko. Sól odda, wyciągnie całą wodę z niego. Hop. I tak samo z drugiej strony. On odda wodę do tego ręcznika. Zobaczycie, patrzcie.
O, przykryjemy go jeszcze drugim ręcznikiem. Patrzcie, ile wody. Tyle wody miał pomidor. Dobra, to już mamy. Teraz zajmijmy się tartą, która tutaj leży. I teraz mamy już wszystko przygotowane. Wlewamy sobie to na naszą tartę. Tutaj jest cały smak. I nie przejmujcie się, bo może to tak słabo wygląda na razie, ale te jajka są tak puszyste, że jak one się upieką, to podwoją swoją objętość. Nie chcemy, żeby te jajka były w tej formie początkowej całe. Żeby zalewały to całe. Nie chcemy tego. Rozkładamy to równomiernie. Pięknie już wygląda. Świetnie też pachnie. No i co? Ja sobie jeszcze dodam trochę serka ricotty. Tutaj mam serek ricotta, włoski, delikatny serek. Możecie też dodać serka mascarpone albo jakiegoś innego białego serka, ale ten serek jest bardzo, bardzo delikatny. Idealnie nadaje się właśnie do pieczenia. Ricotta. Tak. I teraz dajemy tego pomidora. To jest element dekoracyjny. Na samą górę. O, właśnie tak. Gdzie niegdzie. Wiemy, że on teraz nam na bank tej wody nie puści. Mam gwarancję. Tak. Jeszcze tutaj na środek. I pieczemy. Pieczemy tą tartę przez około, ja wiem, 15-20 minut na 200 stopniach, najlepiej na samym dole, bo wtedy będziemy mieli pewność, że dół jest chrupiący. Tak więc wrzucamy góra, dół, 200 stopni, 15-20 minut. Tarta jest już gotowa, wygląda Tak właśnie wygląda tarta z ciasta francuskiego. Uważajcie tylko, żeby się nie poparzyć. I na samym końcu dodajemy trochę oliwy z oliwek. O tak. Bo to się nam nabłyszczy. O, weźmiemy sobie jeszcze pędzelek i musimy sobie to wszystko rozprowadzić. Wtedy ma lepszy kolor. Popatrzcie. Tarta wygląda naprawdę pięknie. Do tego jeszcze kilka listków świeżej bazylii możemy wrzucić na samą górę. Możemy ją podrzeć tak trochę. O, bo ona się też fajnie komponuje tutaj. Ale powiem Wam, zapachy jakie są z tego oregano, z tego tymianku, to bije wszystkich na głowę. Jeżeli przygotujecie coś takiego w bloku, to cały blok na pewno wstanie, bo to jest idealna tarta. Tak to wygląda. Dziękuję bardzo, życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia. A ja idę jeść.